Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jakiś czas temu pojawił się film na tym kanale, gdzie odpowiadałem na zarzuty człowieka, który nagrał vloga o kamratach i o mnie, i tam poszczególne punkty punktowałem i się odnosiłem do tego, co było wtedy w jego materiale. No i później on zrobił odpowiedź. Ja wiedziałem, że ta odpowiedź będzie miała miejsce, była zaznaczona jako premiera. Jeszcze przed tą premierą zrobiłem transmisję na żywo na tym właśnie kanale Rafał Mora Vlog i zapowiedziałem, że będzie bitwa i takie tam. Po prostu działałem impulsywnie i pod wpływem chwili. Ja już taki jestem. Potrafię się tak, jak to się mówi przysłowiowo, odpalić jak dynamit. No i tak też zareagowałem. Ale przemyślałem sobie różne rzeczy związane z tym materiałem, który powstał, i dzisiaj zrobię to na innej zasadzie, żeby odnieść się do całokształtu tego wszystkiego, żeby to skomentować bardziej ogólnie, a już nie tak punktowo, i wyjaśnię Wam, dlaczego tak właśnie zrobię w tym dzisiejszym vlogu, na który serdecznie Was zapraszam. Pisaliście mi też komentarze: Rafał, odpuść sobie, szkoda Twojego zachodu, żebyś się po prostu za to brał, nie ma co komentować. I te komentarze, bo ja wiecie co, może nie odpisuję, ale sobie biorę też czasami do serca te wpisy, które po prostu są sensowne, które powodują, że mogą właśnie zmienić w jakiś sposób na przykład moje zdanie. I w tym wypadku tak też jest. Dlaczego? Ponieważ chcę się w tym dzisiejszym vlogu odnieść ogólnie, tak jak już zapowiedziałem na początku, do tego wszystkiego, co padło na tamtym kanale i nie będę się rozdrabniał na szczegóły. Dlaczego? Ponieważ tamten materiał, który powstał na temat mnie, tamten materiał, który powstał, ten drugi materiał, o tym mówię, na temat kamratów, jest to swojego rodzaju wielki zlepek mowy nienawiści. Wielki. Naprawdę. To jest to, bo zarzuca się, że tak powiem, czy mnie, czy środowisku kamrackiemu o nawoływaniu właśnie do czegoś takiego. To jest ta taka właśnie nowomowa, nazywanie wszystkiego mową nienawiści. Ale to nie ja szerzyłem tak zwaną nienawiść, tylko kanał Patrz, który zrobił Paszkwil, po prostu kolejnego paszkwila i kolejny materiał związany ze środowiskiem kamratów oraz ze mną, ponieważ jak weźmiecie sobie, przesłuchacie, co raczej was zniechęcam do tego, żebyście to robili, to po prostu będziecie mieli obraz tego, jakie słowa były użyte, ile było tam właśnie takiego, takiej nienawiści, takiej nienawiści totalnej w tym materiale. Bo wiecie co, ja się odniosłem do różnych rzeczy, trochę się pośmiałem, trochę było kabaretu, trochę było jakichś faktów, które powiedziałem, ale nie używałem takiego języka i takiego właśnie, mm, nie prowadziłem tego vloga tak jak prowadził ten, kto zrobił ten materiał. Dlatego też uważam, że oczywiście ja mógłbym tu się odnosić poszczególne punkty, tak jak kanał Patrz zrobił sobie po prostu, <laughs> jeszcze mówi na prawie cytatu, no dobre to było na prawie cytatu, chociaż ja sobie nie będę rościł żadnych praw do tego, okej, no bo omówił całego mojego vloga, robił stop klatka gdzieś tam po każdej scenie, po jakimś moim, mojej wypowiedzi i wtedy to po prostu komentował. No i tak też było. Ja mógłbym teraz włączyć sobie to, tak jak robiłem wtedy tamtego pierwszego vloga i do każdej odpowiedzi robić ripostę. Ale po co? Zastanawiam się po prostu po co. Ja już sobie to przemyślałem właściwie i nie ma takiego sensu. Dlaczego? Nie dlatego, że nie mam co powiedzieć, nie dlatego, że nie mam argumentów, tylko po prostu wiem, że cokolwiek powiem, no to głową ściany nie przebiję. Nie przetłumaczę tamtemu człowiekowi, który zrobił ten materiał, swoich racji. On mi nie przetłumaczy swoich racji, a to, co ja wiem i to, co ja mówię i z czym się wy ze mną zgadzacie, no to wy to wiecie. No to po co ja mam to wszystko mówić? Chodzić tutaj, tracić mój czas i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to jest dla was jasne. <laughs> No i dla niekolegi z kanału Patrz również. A vlog ten, który pojawił się na kanale Patrz, był rzeczywiście pełen nienawiści. Do mnie, do środowiska kamratów, do Rosjan, do... No i ja wiem, że mogę sobie tutaj mówić i że nawet jak zrobię jakąś ripostę, od razu mówię, nie robię więcej materiałów, nie robię po prostu więcej materiałów, bo mi jest szkoda życia i czasu. Są inne tematy, którymi mogę się zająć i tutaj komentować na tym kanale, niż kogoś non-stop, kto robi materiały na mój temat. No po prostu istnieje jakiś moment, kiedy trzeba powiedzieć stop i nie zajmować się, bo po prostu nie warto. Oczywiście w tym komentarzu, który ja posłuchałem sobie na mój temat, było dużo gdzieś tam jakichś nieprzyjemnych uwag do tego, jak sobie żartowałem, że wroga głaskać po jajkach czy po dupci, no to wtedy prowadzący ten kanał Patrz zaczął oczywiście mnie jakby to powiedzieć, opisywać jakimiś tymi epit- epitetami związanymi ze środowiskami no, ciepłych chłopaków. To jest to oczywiście skandaliczne, żeby w ten sposób się wyrażać, bo nie mam z tym nic wspólnego. I generalnie jak ja słuchałem tego materiału, to wiecie co, we mnie było takie uczucie takiego obrzydzenia. Takiego obrzydzenia, takie obrzydzenie mnie wzięło, że można było sobie wziąć tak po prostu żygnąć, oglądając to i nieraz jak widziałem jakieś materiały um, na czyjś temat, nawet na temat samego Wojtka Olszańskiego, bo pojawiały się takie i je komentowałem, no to wtedy też miałem powiedzmy takie odczucie, ale jak słuchacie czegoś o sobie i ten ktoś po prostu nie ma za bardzo nic do powiedzenia, tylko mm, próbuje obrażać cały czas przez dziewięćdziesiąt procent swojego materiału, no to, to można czuć i mieć takie właśnie wrażenie, że chce się puścić takiego pawia, takiego no, teraz to sobie po prostu melnąłem. <laughs> Jak robiłem tą transmisję na żywo w niedzielę, jeszcze przed tym jak się pokazał drugi materiał na temat mnie i kamratów, to pomyślałem sobie, no kanał Patrz, jego prowadzący wrzucił kupę w wentylator i ona się rozbryzgnęła wszędzie. No i teraz są tego skutki i konsekwencje. Ale wiecie co, jak człowiek ochłonie i tak sobie przemyśli, to może właśnie stwierdzić, nie dotykaj kupy, żeby nie śmierdziała. I po co mam dotykać, żeby zacuchnęło, żeby <laughs> nagle się uwolniło w powietrze. Jest to, uważam, zbędne i niepotrzebne. Tak jak powiedziałem na początku tego dzisiejszego vloga, choćbym tutaj, wiecie co, nie wiadomo co powiedział, to i tak zawsze to będzie słowo przeciwko słowu. I nie, nie dojdziemy do żadnego konsensusu i do żadnego porozumienia. I tak jak zaznaczyłem, to co ja myślę, jakie ja mam przekonania i poglądy, to ludzie oglądający ten kanał to wiedzą. Kanał Patrz ma swoje po prostu przemyślenia, ma swój, no właśnie co, obraz kultury, a właściwie jej brak, posługując się tego rodzaju słowami, tworząc właśnie tamten materiał. Ale ja nie będę się zniżał do jego poziomu, żeby w ten sam sposób odpowiadać i żeby obrażać non-stop, tak jak on to robił właśnie w swoim vlogu. Myślę, że jest tak, jest tak nawet właściwie, żeby pokazać trochę jakąś swoją klasę i No i zachować się tak, jak ja to robię w dniu dzisiejszym. Czy się to komuś będzie podobało, czy nie, no to już jest inna sprawa. Ja po prostu, tak jak mówię, przemyślałem sobie to wszystko i po co mam robić materiał sztuka dla sztuki, co już dzisiaj po prostu wyjaśniłem. Tyle i aż tyle, bo tutaj nie ma co więcej dodawać. Ten vlog i tak jest za długi o parę minut. Moje tłumaczenia są już w tym wypadku zbędne. Wy napiszcie cokolwiek uważacie w komentarzach, subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę. No i do zobaczenia w następnych filmach. I tak jak powiedziałem i zaznaczam, nie będę robił już jakichś materiałów w opozycji do tego człowieka, bo po prostu no, no nie ma do czego. Nie ma do czego, nie ma tam treści, <laughs> żeby z tymi treściami w ogóle polemizować. Przynajmniej to nie jest mój poziom i ja się do takiego poziomu nie zniżę. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.